Jest pomarańczowy, na grzbiecie ma czarne pierścienie. Lancetogłów mleczny, inaczej zwany wężem królewskim, niespodziewanie pojawił się w jednej z piwnic bloku mieszkalnego w Rydułtowach. Gad wzbudził popłoch, choć jak się okazało niepotrzebnie, bo nie jest jadowity. Strach ma jednak wielkie oczy. Niespodziewany gość, tak w dwóch słowach można opisać wizytę węża w jednej z rydułtowskich piwnic.
Otrzymaliśmy zgłoszenie telefoniczne od mieszkańców bloku przy ulicy Ligonia w Rydułtowach, że w piwnicy znajduje się wąż.
Jak się okazało, po przyjeździe strażników na miejsce nieproszony gość faktycznie pełzał po piwnicy.
Wąż ten był sporych rozmiarów, bo miał ponad metr długości.
Nie ma się więc co dziwić, że jego widok wywołał przerażenie w oczach mieszkańców. O przerażeniu w oczach nie było mowy w przypadku jednego ze strażników miejskich, który przybył na miejsce. Karol Wolny, zawodowo związany ze Strażą Miejską, na co dzień hodowca węży. W swoim dorobku ma ich kilka i na gadach zna się dobrze. Nieproszony gość został więc błyskawicznie zidentyfikowany.
No jest to wąż, który potocznie nazywany jest pseudokoralowym, lancetogłowym bądź wężem mlecznym. No jest to popularny w hodowli wąż. Jest on niegroźny, niejadowity. Swoim ubarwieniem przypomina jadowitego węża koralowego.
Ma jeszcze jedną cechę, nie lubi leżeć w miejscu.
Ten, co uciekł, to jest chyba największy z uciekinierów ze względu na kształt głowy. Bardzo łatwo się umie wciść we wszystkie szpary, nawet umie otworzyć sam terrarium, choć nie zdaje sobie sprawy, że to robi.
Na co dzień węże mleczne żywią się małymi zwierzętami, głównie gryzoniami, płazami, małymi ptakami, jaszczurkami czy bezkręgowcami. O ludziach nie ma mowy.
Są to bardzo łagodne zwierzęta, tylko że uprzedzenia są takie, że ludzie się tego boją z natury.
Tych jednak trudno do tego przekonać, bo węży należy się bać, ale wyłącznie tych jadowitych.
Niebezpiecznymi zwierzętami dla człowieka w zasadzie są tylko węże jadowite, które praktycznie w naszym klimacie jako tako by nie przetrwały nawet 2-3 tygodni.
Gad z niecierpliwością czeka na swojego właściciela. Obecnie po ciężkich wędrówkach rydułtowskimi ulicami odpoczywa w terrarium swojego znalazcy.